I tutaj ociera o półośkę stabilizator. Słuchajcie, Volkswagen Touareg 320 tysięcy przebiegu. I tak, nie mogę wyjąć klucza. I coś takiego spotykam. Bo coś tutaj przygniło. BMW E60. Pod ostatnimi ciekawostkami ktoś napisał komentarz, że ja oczywiście tą tuleję źle wymieniam, bo ją trzeba wcisnąć na gorąco, czyli nagrzać zwrotnicę i ona sama wpadnie i tak to się wymienia. No, ja uważam, że nie. Ja uważam, że tak jest dobrze. Nagrzewanie zwrotnicy aluminiowej to powodzenia życzę. To trzeba było chyba łożysko wyciągnąć. Że tutaj się ten otwór wyrabia, później ta tuleja się nie trzyma. Nie wiem, tyle razy co to wymieniałem, to jakoś nie miałem z tym problemu. A że się nie znam, no to już do tego przywykłem. Tutaj taki Volkswagen T5 wymieniłem rozrząd na Gatesa. I taka ciekawostka, bo nie ma tej śruby w zestawie, nie wiem dlaczego. Ta jest, ta jest, nawet szpilki są, te są, tych nie ma, też by się przydały, jeżeli już tak jesteśmy szczegółowi. No i tej nie ma, nie wiem dlaczego, może się nie zużywa. A tak poza tym było tutaj naprawdę kupę jakiegoś piachu. Tutaj jeszcze jest taki jeden temat, że ktoś ten przewód włożył pod osłonę. Nie wiem, czy tu nie będzie mi pasek ocierał. Muszę to powiedzieć szefowi, bo żeby to zrobić, to trzeba było koło zdjąć, no to jest całkiem inna robota. Jak nie będzie ocierało, bo nie ocierało, także może będzie dobrze. Zaraz zobaczę lusterkiem. No, nie wiem, dlaczego ktoś takiego faila to zrobił. No ale nie miałem tego dzisiaj za zadanie, więc... No i jednak musiałem zdjąć pasek rozrządu, bo po prostu w tym miejscu ocierał. Może nie ocierał, ale ledwo wchodziła kartka papieru. No i co? Ktoś przycisnął ten przewód. I ta osłona się odkształciła. Teraz nie chce dojść. No i co byście zrobili na moim miejscu? Po taniości, nie wiem, wyciąć ten rożek tutaj, żeby nie ocierał. Tu w ogóle te ząbki, próbowałem tutaj coś podważyć, to pękają od razu. Takie kruche są. Także No stary już samochód, także plastiki też są stare i kruche. Ale bardzo mnie irytują takie rzeczy, bo teraz wytłumacz klientowi, że to nie jest twoja wina, że ktoś przycisnął przewód. A czego działało wcześniej? No bo wcześniej pasek się już rozciągnął i zjeżdżał troszeczkę z rolki. I w tym miejscu był troszeczkę po prostu dalej od tego plastiku. Od tego tutaj przewodu. No a nowy niestety się napręża i idzie w stronę silnika. No i na pewno by to ocierało. A pasek by się tutaj spotkał z plastikiem i mógłby się zetrzeć. Także... I pokażę wam to na załączonym obrazku. Tutaj jest koło, ale pasek jest tak jakby za nim i akurat trafia w ten ząb. Więc jeżeli to będzie tak, no to tam będzie ocierać. Nie ma szans, żeby nie ocierało. Dobra, pokażę wam, co tutaj nawyczynialiśmy z szefem. Więc tutaj delikatnie podszlifował taką szlifiereczką taśmową. Ja tutaj położyłem silikonu, żeby ten kabel nie wychodził. No i wydaje się, że będzie ok. Chcieliśmy zamówić nową osłonę. Klient mówi, że potrzebuje na jutro auto. Także jak będzie chciał, przyjedzie, wymienimy. Jakby to było moje auto, wolałbym wymienić, mieć pewność. No ale klient ma swój rozum, więc wie swoje. Przygód z T5 ciąg dalszy. Poskładałem rozrząd, zalałem płyn chłodniczy, podłączam komputer. Błąd czujnika położenia wału. Więc jako że znam te samochody, to zaglądam sobie do wiązki. Wiązkę ktoś po prostu źle puścił i zawinął ten przewód naokoło i on tutaj dotykał sobie do skrzyni i przetarł się. Jeden przewód jest całkiem urwany. Drugi jest przetarty chyba. Czy nie? Nie, jeden chyba tylko jest przetarty i urwany. No, jakiś dramat, jak wynik wyborczy stonogi. Pali. Volkswagen Caddy. Klient mówi, że coś nie bangla mu poziomowanie świateł. Urwało się to ramię od tylnego czujnika, tu są resory. I to jest tak zrobione, że to jest przyczepione do amortyzatora, więc amortyzator też jest do wymiany, bo coś tutaj przygniło. No, także widzicie, że czasami trzeba sprawdzić, co jest zepsute, żeby wiedzieć, co wymieniać. Czyli wymiana, wymieniacz jestem. Wymienimy amortyzator i czujnik. Słuchajcie, przyjeżdża Citroen na warsztat i coś takiego spotykam.
Dobra, zobaczmy, gdzie są klocki do tego pojazdu. O, widzę, klient ma więcej tego sznurka w domu. Tutaj mam klocki. Śruby, ale co to jest? Tu coś próbował chyba. Nie wiem, czy kupił chyba klient sobie tą praskę do tłoczków, czy... Coś mi się wydaje, że chyba tak. I coś tu sam próbował, ale co mu tu nie wyszło? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Już wiem, co tutaj się stało. Klient kupił sobie praskę z lewym gwintem. Prawdopodobnie to był zestaw chyba dwóch i po prostu użył nie tej. Bo czasami, zwłaszcza we francuskich pojazdach, jeden tłoczek ma lewy gwint, a drugi prawy. Tu jest akurat z tyłu są dwa prawe. On już tutaj sobie wyszedł, więc nie wiem, czy go tak łatwo wcisnę, no ale spróbujemy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, Volkswagen Touareg 320 tysięcy przebiegu. I tak, nie mogę wyjąć klucza. I ASO nie mogło znaleźć problemu. Ja już od razu widzę, gdzie jest problem. Coś jest z wybierakiem. Patrzcie, przekładam biegi. N, D. I jak jest na S, to tu wskakuje wsteczny. Czyli coś tutaj jest uszkodzone. Bo jeżeli stacyjka nie zobaczy pozycji P, to nie można wyjąć kluczyka, bo tam taka blokadka jakaś jest. Słuchajcie, byłem blisko, byłem naprawdę blisko. Tutaj jest taki mikrostyk. Jeżeli on się załączy, to wtedy mogę wyjąć kluczyk. Przy skrzyni dodatkowo był poluzowany. Z jednej strony jest wybierak, z drugiej strony jest taki czujnik i tam była poluzowana nakrętka i to już mi teraz działa elegancko. Jak to dokręciłem. Już nie skaczę po biegach, nie skaczę mi z S na R. Ale nie wiem dlaczego nie popycha tego mikrostyku. Prawdopodobnie albo coś tu pękło, albo coś tu po prostu blokuje, albo coś tu trzeba tylko wydmuchać. Także zaraz to, mam nadzieję, ogarnę. Szukałem tutaj na początku, ale nie zauważyłem, że jest ten mikrostyk i zacząłem grzebać przy skrzyni i naprawiłem przy okazji to, że tutaj coś się gubiło. No i zaraz zobaczymy, czy uda mi się to naprawić. Na razie naprawiłem to w ten sposób, że ja tą sprężynkę wygięłem. Tutaj zrobiłem takie ucho, taki haczyk i działa. Czyli działa o tak. Włączamy zapłon i działa.
No, żeby to naprawić dobrze, to nie wiem, trzeba chyba cały ten wybierak wymienić, nie wiem. Tutaj w Tuaregu wymieniałem jeszcze lampę. Klient sobie kupił nową Waso i kupił też ten uchwyt. I co? Założyłem ten uchwyt, próbowałem tą lampę zapiąć. No i takie elementy wypadły. To pękło. Dlaczego to pękło? Nie wiem. Po prostu to tak ciężko chodziło. Nawet tutaj widać, że te ząbki próbowały się tutaj wyłamywać już. I co? Wydaje mi się, że po prostu ten drut jakoś był źle wygięty. Dlatego założyłem z tego starego uchwytu ten drut. Przerobiłem to na taką nakrętkę. I można sobie to wtedy otworzyć kluczem. I to działa. Oryginalnie powinno to wyglądać tak. No, także Tuareg to jest moim zdaniem tak porypana konstrukcja, że masakra. Słuchajcie, Volkswagen Caddy i ktoś tutaj zapragnął mieć sportowe zawieszenie. No i tutaj fajny jakiś gwint założony, jakiś taki regulowany łącznik. Okej, fajnie, fajnie. Ale tutaj coś tutaj jest niefajnie. Jest po prostu źle zakręcony. Powinien być z tej strony, tak mi się wydaje. Albo nie wiem co. I tutaj ociera o półośkę stabilizator. Także tak. Tulejki na wahaczach tu są całe w ogóle? Czy nie są całe? Bo coś tu trzeszczy strasznie. A z tyłu są jakieś takie dziwaczne podkładki. Także obniżony jest przodem i tyłem. No powiem wam, że no kupować auto dostawcze i zakładać gwint. No nie wiem, czy to ma sens. No ale widocznie. Widocznie dla kogoś tam ma. Pokażę wam, co się stało w Caddy. Poluzowała się ta nakrętka tutaj. Dlaczego? Nie wiem, może nie była dokręcona. Ogólnie to jest jakiś tam gwint TA, coś tam Technics czy coś takiego. No i to robi Chińczyk, który kiedyś sportowe zawieszenie to widział na obrazku i tak chciał zrobić po swojemu. Coś mu nie wyszło. To powinno być inaczej zrobione, no ale tak jest. Może uda mi się to dokręcić. To jakaś nakrętka aluminiowa, dosyć taka niska, płytka. Nie mam klucza. Tak ktoś zamontował te łączniki. Powinien je rozkręcić, żeby ten stabilizator poszedł do dołu, bo on ma zaprasowane gumy na sobie i one się chyba pozrywały. I tu jest taka przestrzeń.
A powinna być mniej więcej taka. Volkswagen Caddy miała być przyjemna wymiana tylnego łożyska. Ale że nie mogę odkręcić tej śruby, ponieważ zaraz wam pokażę, o co tu chodzi. Jakiś konstruktor stwierdził, że jak tu jest płaski ten łeb, to musi być taki ząbkowany. I jak jest ten płaski, to ta woda się wtedy tu nie wlewa i to się nie zapieka. A jeżeli jest taki ząbkowany, no to ta woda się wlewa i to po prostu tak wygląda później. Także to jest taki konstrukcyjny fail. Wymiana łożyska to tak naprawdę jakieś pół godzinki, a męczyłem się z godzinę, żeby to odkręcić w ogóle. I to jest tak fajnie zrobione, że to możecie sobie wyjąć, bo tu mi się oczywiście to zapiekło, ale na prasie mi się to udało wycisnąć. Wyczyściłem to elegancko. I nową śrubę mam taką płaską, już z tym płaskim łbem. I to już będzie lepsze rozwiązanie. Zaraz wam pokażę. O, tak to wygląda. I tutaj wtedy to się uszczelni i tam woda już się nie będzie dostawała. Także łożysko jest takie samo jak do przodu, także Volkswagen nie wydziwia tutaj. Standardowe przednie łożysko. Napęd na 4 koła. Taki sztywny most tutaj jest. Dosyć łatwo to się wymienia, tylko mówię, no tą śrubę ciężko jest odkręcić. No widać tą korozję tutaj. Mercedes Vito 2016 rok. Oryginalne amortyzatory Monroe. Ale tutaj mnie trochę to niepokoi, że są takie zardzewiałe tłoczki, jak w Skodzie. Tutaj wszystko ładne, ale tutaj to... No mogliby trochę użyć lepszego materiału za te pieniądze. To jest plastikowa ta podkładka chyba. Ale widocznie wytrzymuje. Dobra, muszę kończyć ten odcinek, bo wyjdzie za długi. A pokażę wam tym, co mówią, że czasami nie ścielę foteli. No właśnie dlatego nie ścielę, ponieważ nie ma to sensu i zajmuje to niepotrzebnie dużo czasu. Także jeżeli ciekawostki wam się podobały, stawcie łapeczkę, skomentujcie, subskrybujcie kanał. Pozdro i do następnego.